Siemaneczko, z tej strony PUSZEK to Duszek, tak, jesteśmy dzisiaj w Brawl Stars? No. Jesteśmy dzisiaj w Brawl Stars. No to wszystko, jesteśmy dzisiaj w Brawl Stars. Zaczynamy gierkę. I wbijajcie 10 subskrypcji, bo za 10 subskrypcji będziemy zaczynali grać w Minecrafta. Wiecie? Będzie fajnie. A za 200 subskrypcji, jak ja już będę miał, pokazuję moją kamerkę. Chcecie zobaczyć moją kamerkę? Dodajcie 200 subskrypcji, to zobaczycie moją kamerkę może. A my gramy. A może nie Tarą, tylko Maxem. Właśnie pod koniec, aha, nie pod koniec, bo nagrałem sobie odcinek, który był no, na pewno fajny by był, mega. I potem taki odcinek usuń pliki, oczywiście, tak. Oczywiście takie znaki usuń pliki, bo jak nie, to będzie mega źle, prawda? Czy gdzie jest moja nagrywarka? Ona tutaj se uciekła. Nawet nie wiedziałem kiedy. Tururu, tu, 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 tu. Cyk, cyk. <clears throat> Wiecie co? To może zmienimy sobie postać na tym. To widzimy się, jak ja już sobie zmienię postać na zbiory klejnotów. Czary, mary, fokus, pokus. Max się zmienia dziś na Tika. Zobaczycie, że będę miał Tika teraz. 3, 2, 1, mam Tika. Okej, jestem ponownie, jak widzicie. Po tej rundzie. Tym razem ja gram Tikiem. Wiecie? Ja ogólnie umiem grać Tikiem teraz. Tu se podłożymy. Pyk, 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 pyk. Tutaj będzie ktoś? To fajnie jak będzie. No nie. No nie. Nie lubię takich tych manierek. Złe manierki, bardzo złe manierki. Ale mi się nic nie stało, to o co wam chodzi? Pyk. Pyk, pyk. Pyk.
Dedas, bo... Wiem, na chwilkę się chyba nie odzywałem, nie? Tak mi się coś zdaje, że na chwilkę się nie odzywałem. Uciekaj, jestem Robinem! Pomogę ci uciec. Gdzie ty idziesz? Nie chcę, żebyś zginął. To będzie fajne. O, wygraliśmy jeszcze. Super, mam parę skrzyneczek do otworzenia. No, w sumie dwie. Super, że ten... Przynajmniej mam gwiezdny żeton. Dobrze się składa. Mam gwiezdny żeton. No, dwie skrzyneczki. Mówię, no jak sobie tak mówiłem z przed odcinkiem, zbieram sobie dwie skrzynki i sobie je otworzę. I właśnie teraz sobie je otworzę. Jak był jakiś skin teraz za 30 gemów w tym sklepie. Albo tą... Gdybym miał teraz to, to bym sobie kupił tą tarę nawet, szczerze mówiąc, wiecie? Nie kupiłbym Big Boxa, bo i tak wiem, żeby mi nic z niego nie wyleciało. Wiecie o tym. Nawet teraz mi nic nie wyleci. Piu! O panie! Punkty do maksa! Aha, fajnie. Następny cel, czyli ja sobie na pewno te punkty mocy wiecie, do kogo wybiorę. Do Szelki. Do Szelki. Siema Szelka. Do ciebie to wezmę. Bo chcę mieć może Szelkę na Star Powerze. Ta Szelka nie jest lepsza. Ta jest mega o wiele lepsza. To przyznaję. Ta Szelka, nie, nie, nie. Ta Szelka, tak, tak, tak. Chodzi mi o skiny, nie? Oczywiście. No bo skiny są fajne. Do Szelki skina ma fajnego Szelka. No to dymu oczywiście. Albo na oblężenie wezmę sobie Pam. Grubą Berti, a jak inaczej, no nie? Oblężenie musi być gruba Berta, bo tam są grube buty. I grube te, nasze wieżyczki są też grube. No to co jest grubsze, porównajcie sobie. No może gruba Berti ma trochę chyba, nie wiem, w sumie to jest grubsze. Takie same. <laughs> Ten Berti jest grubsza, od tego może być chyba, nie wiem. A ten Barley, nie zawahaj się tu lepiej podejść. Ale po co to robisz, Barley? No po co to robisz, Barley? Patrz.
Musiałem zrobić malutkie cięcie, bo moja ciocia mi do pokoju weszła. Musiałem zrobić malutkie cięcie. Nie obrazicie się? Zrobiłem malutkie cięcie. No chyba się nie obrazicie, no nie? Tak mi się przynajmniej zdaje tutaj. Mamy dobry mega składzik. Chodź, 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 chodź na blisko, no. Mega będzie. Jeden. I po co tak w ogóle tutaj podchodzi? Jak my i tak to możemy wygrać. Już mamy dwa. Cóż. To jest za bitwa. O, wygraliśmy! Nawet nie wiedziałem kiedy, nie? To wygramy. A się okazało, że już. Super. 8 puszek więcej. Teraz weźmy sobie, może zagrajmy na Zadyma, ale kimś innym. Dawno jeszcze nie grałem Penny, skoro nie mam żadnego skina. Sobie właśnie skoro sobie dawno nie grałem Penny, to sobie zagram tą Penny. A co tam, nie? Co tam? Dawno sobie nie grałem Penny. W sumie. No bo dawno nie grałem nawet Penny. To prawda. Teraz jeszcze daję sobie tutaj, fajnie. Ty nam nic takiego nie może zrobić, bo jesteś osoba. Albo i nie jesteś osoba. No i jak ty tej duże bramki pilnujesz? Ale pilnować bramki. Czemu ten skład jest taki słaby? Wszystko słaby skład. Robię cięcie, mam to gdzieś, robię cięcie. Okej, po cięciu, tylko za tym razem El Primo gramy. Ale jesteśmy przynajmniej po cięciu. Bardziej mnie mógł obić dlatego, że ja miałem piłkę. Co to jest za gra? Mają gola. Nie wiem, czy to w ogóle się nazywa gra. Ja w to nie wierzę. Ja w to po prostu nie wierzę. Nie mam kim nawet zagrać na tym. No, zagrajmy sobie na tym. Na starcie. Teraz już.
Dobra. Nie wiem, co zrobić, serio. To jest dla mnie głupie, bo ta... Czy to tak? Aha. To jest fala, no tak. Gdzie ty idziesz? Na środek. Halo, gdzie on w ogóle szedł? Tak samo jak było chyba w innym odcinku, czy nie wiem, czy jak było w innym odcinku. Aha, nie, to był tamten odcinek, który mówiłem wam na początku odcinka, to był mega fajny, ale niestety go nie mogłem wrzucić. Nie wiem, nie. Chyba lagi ma. Lagi ma. Ten tamten. Tak mi coś tam się tak wydaje. O, siema. Jesteśmy niedawno ponownie. Cicho mówię, wiem. Dobra, to ja mówię normalnie. Chcielibyście moją kamerkę zobaczyć? Mówiłem. Wbijcie 200 subów, to będziecie ją widzieli. Niech ona tym swoim backpackiem takim rusza. Bo jej się popsuje. Śrubki od niego straci, nie będzie miała z czym strzelać. Ta gruba Bertie. Przecież on miał ulta. Nie wiem. Nie wiem, jak to będzie. Nie wiem. Nie wiem, jak to będzie. Nie wiem, co mam zrobić. Ha. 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 Co ja w ogóle z szelką nie grałem? Nie wiem, co ja w ogóle szelką nie grałem. Szelka jest na mojej największej mocy. Składa. Tam też jest szelka. Tak, ja to wezmę. Nie ma, nie ma. Nie ma.
Jak? Ale jak to w ogóle jest możliwe? Napiszcie mi w komentarzu, jak to jest w ogóle. Robię ostatnią rundę. Napiszcie mi w komentarzu, jak to jest w ogóle możliwe. Przecież miałem od niej większą moc. Bo to nawet chyba widać. Tak mi się zdaje, że miałem od niej o wiele większą moc. Ona nawet tej skrzynki po sobie nie zabrała. Super. Dzięki, że nawet nie zabrała, nie? Super, że nawet jej nie zabrała. Więcej dla mnie. Denerwują mnie te lagi jeszcze pomału. Będziecie słyszeli taki mój trochę inny głos, nie wiem czemu, ale bo dzisiaj trochę dużo doczytałem. Wiem. Nie wiem, nie? Jak teraz kogoś na pewno będę chciał podjechać, to ktoś mi na pewno tutaj wejdzie, nie? Nie będę miał jak podjechać tego kogoś. O, chociaż mam na Majka. Jak mi wyskoczył. Już go nie pokonam. Aha, bo on był w tych grzybkach. Dobra. Przynajmniej mam to znam. To mi się wydaje. To jeszcze jedną rundę zrobimy, ale tym razem może na duo. I gramy i po tej rundzie kończymy ten odcinek, wiecie? Kończymy ten odcinek po tej rundzie. Fajnie, Shelly i Nita. Okej, znowu musiałem zrobić takie cięcie, bo za tym razem weszła mi ale babcia. Uff. Nie wiem, co zrobić tutaj. Gdzie na to? Tak się to robi. Dwóch naraz. Wjechałem tak na dwóch naraz, nie? O. W tym samym czasie się jeszcze pokonaliśmy. Szkoda, że mam jak tego ulta w ogóle zużyć. Giniesz!
Ta Żelinka teraz zginie. O, to było ładne. To mi się wydaje, że my się pożegnamy w tym odcinku. To by było na tyle z tego odcinka. O, jeszcze na koniec 17 ranga. Następne. To by było na tyle tego odcinka. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Pa, pa. Do kolejnego odcinka.